Cześć.
Cześć, witajcie na naszym kanale. Z tej strony jak zwykle Paulina.
I Mateusz.
Nic się nie zmieniło. W dzisiejszym odcinku <laughs> pokażemy wam...
<laughs> Naszą poranną, co ja mówię, popołudniową rutynę.
Tak, pokażemy wam, jak spędzamy popołudnie. Dzisiaj jest sobota. Która godzina? 14.
Późno już, bo dzisiaj Mateusz wczoraj był na nocce, więc trochę sobie pospał. Później niż zjedliśmy śniadanie i w sumie leżeliśmy długo w łóżku, bo się kiepsko czujemy obydwoje.
No, ja jestem niewyspany, Paulina ma dzisiaj gorszy dzień, ale trzeba było się w końcu zwlec i musimy jechać, zrobić zakupy.
Żyć, zrobić zakupy spożywcze.
Jedziemy do Kauflanda. Z racji tego, że oboje kiepsko się czujemy, to mamy taki plan, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Żeby dzisiaj nie gotować obiadu i sobie pozwolić na...
Tak. Na pizzę.
Tak.
Kobietom w ciąży to się czasem należy.
Pewnie czasem trzeba spełniać swoje zachcianki.
<laughs>
Pojedziemy na pizzę, którą oboje bardzo lubimy. Obydwoje właściwie.
<laughs> A może obydwoje?
<laughs> Bardzo lubimy.
<laughs>
Oby. Zobaczymy, jak nasza córka czy też będzie lubiła pizzę i tą pizzę.
No właśnie, i te sprawy.
Na pewno. Kto nie lubi pizzy? Pizza jest przecież przepyszna.
No właśnie. Pizza jest cudowna.
Dlatego jedziemy na zakupy, potem na pizzę, a potem zobaczymy, co będziemy robili. Jakiś tam plan na dzień mamy. A wy zobaczcie, jak go spędzamy po prostu. <laughs> Dzisiaj akurat pogoda jest bardzo fajna, bo świeci słoneczko, ale jest też przy okazji trochę śniegu.
No ładnie.
Ptaszki ćwierkają, nie wiem, czy słyszycie. Także zobaczcie, jak wygląda nasze popołudnie. Ło!
<laughs> Ślisko.
Widzicie, jak ślisko? <laughs> Klasycznie. Pamiętajcie o tym, żeby pod filmem zostawić łapkę w górę, subskrypcję, no i nie zapomnijcie oglądać naszych następnych filmów.
To co? Jedziemy.
Jedziemy. I słuchajcie, pierwsza niespodzianka, niemiła niestety dzisiejszego dnia po wejściu do samochodu. Taram.
Zamarznięta szyba.
Ja pierniczę.
Od środka!
Od środka zamarzła nam szyba, po prostu tak, wiecie, taki mróz złapał w nocy, że... Ale już patrzcie. Patrzcie, jak się powoli odmraża.
No nic, siedzimy sobie, no to...
Trzeba trochę poczekać, nie? Jest i sklep.
Jest i sklep, idziemy po koszyk i o dziwo już wyciągnęłam sobie złotówkę. Bo zawsze jest problem, kto wyciągnie złotówkę, nikt nie ma drobnych.
I przeważnie nikt z nas nie ma tej złotówki, nie?
Jeszcze kosz. Aha, tu jest. Zakupy już zrobione, ja już jem sobie lubisia o smaku jogurtowo-bananowym i są bardzo dobre, o dziwo.
Czemu o dziwo?
No bo myślałam, że bo akurat te w promocji zawsze jem te z czekoladowym nadzieniem, jak zwykle, nie?
Tu macie zakupy. A my pakujemy?
Takie nie za duże.
Pakujemy czy jemy? <laughs>
Już pakujemy zakupy.
No.
Może najpierw tu ta woda.
Jakbyście byli ciekawi, co kupiliśmy, no co mogliśmy kupić? Musztardę, mleko.
Same różne spożywcze. Milka. Milki są po prostu najcudowniejsze.
Na świecie?
Mhm. Czy w ciąży, czy nie.
Sery, nie sery, szynki, nie szynki. Nawet chleb pokusiliśmy się i kupiliśmy w Kauflandzie. Mają tu jeden taki dobry, nie?
Pomidorki. Mhm.
Jak on się nazywa?
Fitness.
Fitness, no.
No teraz <laughs> fitness nie jest konieczny.
No <laughs> teraz to niekoniecznie jesteśmy fitness.
<laughs>
Także ten chleb mają dobry. Jajka, ale jajka zawsze kupujemy jakie?
Ty, a ty sobie kupiłeś z kokosem fantazję?
No.
O kurde, nie znalazłam jej tam. Chyba będzie pod ten.
<laughs> Podprowadzona. Tak jest, powiem wam, że bardzo często jest tak, że jeżeli chodzi w ogóle o zakupy, o jedzenie, o kwestię, wiecie, jedzenia.
Worki na śmieci, ogórek. A gdzie są jajka?
Wsadziłem już.
Gdzie?
Aha, jak ja jestem głupi.
<laughs>
Do tej. I jakie to nie było mądre.
Ale o nie się nic nie stanie, czy je wziąć?
Nie, weź je ze sobą.
<laughs> Dobra, okej.
No to wsiadaj, idę odwieźć wózek. Jeszcze wracając do tematu tej fantazji, która najprawdopodobniej zostanie mi skradziona i zjedzona. Często jest tak, że Paulina boi się próbować nowych rzeczy, boi się nowości i ja często jak sobie kupię coś nowego, jeżeli chodzi o jedzenie i Paulinka to spróbuje i to zasmakuje, no to na 99% po prostu, no ja nic z tego nie mam.
Mhm. Mhm. To zostaje zjedzone. Przeze mnie, oczywiście, a nie przez Mateusza. No właśnie.
Nie wiem, czy też tak macie. Ze swoimi żonami, kobietami, dziewczynami, siostrami, mamami, kimkolwiek.
No ale... <laughs>
Ja mam tak, że najczęściej po prostu moje jest zjedzone.
No sorry. No sorry. Takie życie. Mateusz już zbiera zakupy, bo ja aktualnie nic nie noszę, nie? Żeby...
A ja noszę, nie?
No, jak zawsze, nie?
Udało się nam dotrzeć, trzeba wypakować zakupy.
Tak. Zakupy i zmykamy na pizzę, bo jestem już bardzo, bardzo głodna. Ale świeci słońce, jesteśmy już w drodze na pizzę. Jedziemy na pizzę i już się nie mogę doczekać, bo jestem bardzo, bardzo, bardzo głodna.
No, ta dzisiejsza sobota, którą wam pokazujemy, to nasza sobotnia rutyna popołudniowa.
Nie jest tak do końca...
Tak do końca nie jest rutyną, bo ona jest dzisiaj specyficzna, bo oboje jesteśmy zmęczeni i trochę kiepsko się czujemy.
Mhm.
Ja jestem niewyspany, Paulinka gorzej się czuje, ale też na co dzień właściwie nie chodzimy na pizzę teraz, jak Paulinka jest w ciąży.
No.
Staramy się raczej jakoś tak w miarę normalnie odżywiać, nie?
Przed ciążą, no właśnie, przed ciążą to się często zdarzało, częściej, dużo częściej.
Tak. O wiele częściej się to zdarzało, ale też zakupów spożywczych, takich wiecie, codziennych, domowych raczej też nie robimy w soboty.
No.
Robimy je chyba w piątki wieczorem, po pracy mojej jedziemy zaraz do sklepu.
W piątek wieczorem. Mm.
Wieczorami zdarzy się tak, że jest mniej ludzi, więc po prostu no skorzystamy z tego, że tych ludzi jest mniej, wtedy robimy te zakupy, nie?
No, jasne. Tak, a teraz dziś, wczoraj nie mogliśmy tak zrobić, bo Mateusz poszedł na noc do pracy, więc no.
No, byłem wieczorem, także zakupy musieliśmy zrobić dzisiaj, jeszcze coś tam szybko posprzątałem, także generalnie w te soboty właśnie jak wstajemy, to sprzątamy.
Mhm.
Później co, nagrywamy filmy dla was najczęściej, nie?
No. <laughs>
<laughs> I jakoś spędzamy ten dzionek, żeby przyjemniej nam mijały te godziny.
Godziny.
Często też chodzimy do jakichś sklepów, nie?
No.
Może dzisiaj też pojedziemy po pizzy do jednego sklepu, bo niedaleko nas otwarty został taki dość ciekawy sklep Deals chyba, jak się dobrze kojarzy, tak nazywa. I to jest taki sklep z Wielkiej Brytanii, a generalnie z Europy, w którym są po prostu tanie, fajne rzeczy, których w Polsce się nie znajdzie, żelki i inne rzeczy, nie?
No to może pojedziemy, zależy jak się będę czuła, nie?
Jak się Paulinka będzie fajnie czuła, to pojedziemy i jak coś kupimy, to wam pokażemy, co kupiliśmy też, nie?
Mhm, jasne. No a teraz już jedziemy, ale to światło strasznie długo trwa, te czerwone.
Strasznie długo trwa, ale teraz już będzie.
Ja cię kręcę.
Ja już sobie myślę, jaką pizzę wybiorę.
Ja też. Znaczy, u mnie to jest tradycja, więc tu nie ma co myśleć. <laughs>
Ale czemu tradycja, to powiem wam już w pizzerii.
Tak, dokładnie. No to co, widzimy się już w pizzerii.
Jesteśmy w Świętochłowicach, w naszej ulubionej pizzerii Maxi Pizza.
Mhm. Tak, oprócz oczywiście Pizzy Hut, bo to też jest.
Tak, bo uwielbiamy jeszcze Pizzę Hut.
Mhm.
Ja bardziej lubię Maxi Pizzę, Paulinka bardziej Pizzę Hut, ale i oboje lubimy tą.
Mhm. Mhm. Tą. Mhm.
Blisko mamy, lubimy, także idziemy.
Jedziemy jeść. To jest najważniejsze.
W końcu, nie?
Wiecie, że <laughs> ostatnio <laughs> jedzenie.
Ostatnio u Paulinki najważniejsze w życiu jest <laughs>
Jestem krasnal mały. Teraz ciągle łażę na płaski. Nie? Choć to tak na mnie głucho ciepłe powietrze stamtąd.
To dobrze.
<laughs> Nie wiem.
Za ciepło ci.
Teraz na razie jest fajnie, ale za 10 minut mogę już umierać.
Wybieraj. No i postanowiliśmy się jeszcze przesiąść, bo tam było
Bardzo gorąco, bo klima tak bardzo w tamtą stronę naszą leciała.
naprawdę sauna, sauna solution.
<laughs> Normalnie sauna. No, tu jest lepiej o dużo.
Pizze wybrane.
Mhm. To się...
Fungi i Dracula?
Dracula, no, coś takiego mówiłeś.
Coś takiego. Pizze już przyszły. Paulinka robi zdjęcie na Instagram, także przy okazji zapraszamy do obserwowania nas na Instagramie obydwoje. No i bierzemy się za jedzenie.
To teraz no właśnie.
Smacznego, Paulinka. A moja wygląda tak. A Paulinki?
Aha, bo jeszcze nie powiedziałam, z czym moja jest i z czym zawsze jest, bo miałam zdradzić.
Z czym jest twoja pizza zawsze?
Moja pizza jest zawsze tylko z syrem i z pieczarkami. Nic innego nie wchodzi w grę.
No. Do tego sosik i jemy, nie?
Mhm. No, ale trudno.
A ja lubię różne pizze. Lubię pizze, gdzie jest dużo mięsa, które są trochę ostre. No różne. Nie lubię pizzy z ananasem. Gdzie idziemy, Paulinko?
Do sklepu. Tego, o którym Mateusz mówił.
Do Dealsa. No i zobaczymy.
Zobaczymy, czy coś kupimy.
Jak kupimy, to wam pokażemy już w domu, bo pewnie będzie kupa ludzi, nie?
Pokażemy już w domu. Mhm. No, już widać tam z daleka, że...
No. Ale idziemy.
Mhm.
Sklep jest tam. No i bez bluzek ja wejdę za to.
Dobra.
Małe. Do torebki.
Sam raz by były?
MMC.
Sam raz by były do torebki, no to weź sobie jak chcesz te.
No. Nie, muszę się zastanowić jeszcze. Zabrała.
To fifi.
Nie, to Fifi to wiesz, że to nie jest mój ulubiony ten. W Rakilaku jem to Fifi. O, te se wezmę chyba. Tu jest ich dużo.
Jak ci się podoba, Paulina?
Bardzo, tylko jest tyle rzeczy, że nie wiem, co tu wziąć, nie?
Ale chodzisz jak w transie.
No, bo tak powoli chodzę i oglądam. Co tu jest ciekawego? Świeczki. Fajne rzeczy różne.
Tu jest królestwo
Kupę żelki.
Paulinki, czyli
Lizaczki.
kupa żelków.
Kupa. <laughs> No, zastanawiam się, czy nie wziąć jeszcze Magic Starsów, bo w sumie za 5 zł się opłacają.
Wszystko, Paulinka.
A lubię te gwiazdki.
No to się zastanowi, chodźmy do kasy, nie?
Mhm.
Wróciliśmy do domu już, kochani.
Mhm.
Zmęczeni dalej, ja jestem niewyspany. Nie odespałem w ogóle po tej nocnej zmianie. Pokażemy wam, co kupiliśmy, nie?
Mhm, dokładnie.
Sklep nazywa się Deals i mi się bardzo podoba. Tam są takie produkty za 5-6 zł. Mniej więcej. Są też droższe, ale głównie za piątkę, za szóstkę.
I to jest z różnych państw, tak? To...
Nie wiem skąd, chyba z Wielkiej Brytanii głównie.
Aha.
Paulinka wam pokaże, co kupiliśmy. Co kupiliśmy sobie? Trochę napoi.
Tak.
Ja kupiłem sobie dwa piwa bezalkoholowe.
No to pokażę może.
No, to ja kupiłem sobie dwa piwa bezalkoholowe, bo alkohol nie piję. Owocowe, truskawkowe i chyba tam mango.
I mango. Mhm.
Paulinka kupiła sobie Mirindę, nie, przepraszam, Fantę mango i dwa frugo gazowane, które są chyba dość ciężko dostępne, bo ja jeszcze nie widziałem gazowanych frugo.
Nie, Fantę mango też. Gazowane. Pisze. Wiśnia, limonka. I coś tam jeszcze. I co mango jakieś.
Mango, yuzu, pomarańcza.
Mhm.
Ja nie widziałem gazowanych.
Mhm. Następnie. Ha, ha, ha.
Doritosy.
Doritosy i to jest dla mnie najlepsze, bo mi bardzo na Malcie smakowały. To są takie, co ja lubię?
No.
Nachosy.
Tak.
O, no, bo zawsze jem, bardzo lubię nachosy. Mateusz sobie kupił jakieś bekonowe. Nie wiem, co to jest.
Mi się one kojarzą z dzieciństwem, bo jak byłem mały, to były takie Star Foodsy bekonowe w takim kształcie. I od razu je wziąłem. W sumie za 5 zł ćwierć kilograma chipsów. Rozumiecie? 250 gramów. Wielka paka za 5 zł?
Tu są jakieś, nie wiem, to są jakieś ciasteczka. To też Mateusz sobie wziął.
Znaczy sobie nam wziąłem. To są takie jakby, nie wiem, co taka pianka wypełniona czy oblana czekoladą z wafelkiem.
Znaczy nam, no, ale że ty wybrałeś.
No z Cadbury, więc chyba będzie dobre, bo to dobra firma jest Cadbury, ja kojarzę.
Mhm. Oczywiście w naszym zestawieniu nie może zabraknąć żelek.
Haribo, takich jeszcze nie jedliśmy. Jak jedliście, to dajcie znaka. My nie jedliśmy, dlatego musieliśmy je sobie kupić.
I oczywiście te jemy truskawkowe.
Tak, Ballastixy. One są też dostępne normalnie, ale no za 5 zł to chyba ich się nie kupi, a to akurat były za 5 zł. Stanie.
Tak, i już są otwarte, bo już była konsumpcja przeprowadzona.
Ciężko było się powstrzymać, wiecie, o co chodzi, nie?
Tu proszę, tu są, to jest truskawkowe jakieś takie.
Frutella truskawkowa. O, tu macie.
Tylko za złotówkę była, nie?
Za złotóweczkę, więc właściwie
To Fifi też jest już niestety ruszone.
też ruszone to Fifi. Za piątaska.
I jeszcze takie oto, proszę, cukierki czekoladowe.
Paulince się kojarzą z dzieciństwem.
Tak, tak, tata takie zawsze przywoził z Niemiec i smakowały mi. Nie wiem, czy teraz mi będą smakować, ale wtedy mi bardzo smakowały. One takie mordoklejki są, takie... No ten smak gdzieś mi tam w głowie jeszcze... No zobaczymy. Spróbuję i zobaczymy.
Próbujemy później, nie?
Tu zostały, a patrz.
No. Ja nie umiem wymienić nigdy nazwy. Maltesersy, nazwijmy to Maltesersy.
Nie wiem, no.
Fajne takie kruche, no zresztą pewnie to znacie.
To je, lubię je. No.
Kupiliśmy sobie słodycze, bo lubimy słodycze z umiarem, będziemy to jedli, będzie nam na długo na pewno starczyło. Plan na dzisiejszy wieczór jest jaki, Paulinko?
Że idziemy się kąpać i będziemy oglądać jakiś film może, nie?
I zjemy coś dobrego z tych rzeczy, które wam pokazaliśmy. Także umyjemy się, jakiś film obejrzymy, zrelaksujemy się. A tak, a generalnie tak wyglądało nasze popołudnie, nasza popołudniowa rutyna.
Spać.
Gdzieś tam, wiecie, no, to jest rutyna taka, jaką mają chyba wszyscy ludzie, większość ludzi, czyli jakiś sklep w sobotę, jakieś zakupy, gdzieś tam się przejść.
Wyjść, no.
Jeszcze w międzyczasie byliśmy na sekundę u moich rodziców, bo akurat przejeżdżaliśmy obok, więc wpadliśmy na sekundkę. No taka typowa, standardowa sobotnia rutyna, jaką miewa każdy z nas.
I oczywiście wybaczcie nam, jeśli coś dzisiaj nie wyszło z nagrywania, coś tam źle nakręciliśmy, ale Mateusz był po nocce i był zmęczony, a ja jakoś tak nie za dobrze się czułam, więc...
Ale najważniejsze jest to, że jesteśmy naturalni i nie udajemy kogoś, kim nie jesteśmy.
<laughs> Dokładnie.
Przynajmniej staramy się być naturalni. Także prosimy o to, żebyście to docenili, zostawili pod tym filmem łapki w górę.
Co? Łapki w górę.
Nie zapomnijcie też
Zasubskrybować nasz kanał?
i oglądać nasze filmy, te przyszłe i te poprzednie. Jeżeli chodzi o przyszłe filmy, to co planujemy, Paulinko?
No tak, na pewno się już pojawi.
Jakiś haul zakupowy, nie? Jakieś kolejne chyba rzeczy dla naszej córeczki. Musimy się zabrać za...
Tak, bo już teraz trzeba się z tym...
uporać i zabierać za to. Musimy zabrać się też za dekorację i dokończenie pokoju, takie finalne, za nakręcenie room touru po pokoju. No i jeszcze sporo rzeczy przed nami, sporo filmów przed wami, także do zobaczenia!
Pa!
Pa!